Zobacz, co może się stać, jeżeli jesz pokarmy tylko o jednym kolorze. Ben, zobacz, co znalazłam. Jednokolorowe wyzwanie. Spróbujmy. Założę się, że nie wytrzymasz. <laughs> Haha, chciałabyś. Wybierz kolor. Niebieski kontra różowy. Zakład. Jessica będzie sędzią. Benny, gdzie jesteś? Mam dla ciebie różowe ciasteczka Reese's. Podgrzej białą czekoladę w mikrofalówce, żeby stopniała. Dodaj różowy barwnik spożywczy. Wlej je do silikonowej formy do babeczek. Wyrównaj warstwę i pokryj ściany formy. Pozwól polewie wystygnąć. Dodaj na wierzchu masło orzechowe i wlej na nie kolejną warstwę różowej czekolady. Gdy czekolada wystygnie, wyciągnij ciasteczko i włóż je do papierka. Owiń je różowym opakowaniem Reese's. Zamknij je i dopasuj krawędzie, wycinając wzorek nożyczkami. O, jest Ben z niebieskim snickersem dla Christy. Odkrój warstwę czekolady pokrywającą snickersa. Podgrzej białą polewę i dodaj niebieski barwnik spożywczy. Pokryj tym batonik. Dopasuj polewę nożem. Narysuj falę na batoniku, jak na prawdziwym snickersie. Pozwól batonikowi wystygnąć. Zawiń snickersa w papierek wydrukowany na niebieskim tle. Zamieńmy się! Wow! Nasze słodycze naprawdę zmieniły kolor podczas naszego wyzwania, ale smakują zupełnie normalnie. Hmm, co powinnam zjeść? O, jabłko! Przestań! Nie ma czegoś takiego jak niebieskie jabłka. Na razie zapomnij o nich i znajdź zamiast nich coś niebieskiego do jedzenia. Zmieszaj pięćdziesiąt gramów miękkiego masła ze stu pięćdziesięcioma gramami cukru. Dodaj jedno jajko.
I wlej pięćdziesiąt mililitrów mleka. Dokładnie wszystko wymieszaj. Dodaj pół łyżeczki proszku do pieczenia do stu gramów mąki. Wlej mokre składniki do suchych. Wymieszaj ciasto. Dodaj niebieski barwnik spożywczy. Włóż papierowe foremki do pieczenia do formy na babeczki i wypełnij je do połowy. Piecz przez piętnaście minut w stu siedemdziesięciu stopniach. Wytnij środki z babeczek, kiedy będą upieczone. Wsyp do środków niebieską posypkę. Ubij śmietanę. Dodaj niebieski barwnik spożywczy. Wypełnij kremem rękaw cukierniczy i pokryj nim babeczki. Udekoruj je niebieską czekoladą, perełkami cukrowymi i jadalnym brokatem. Wow! Nasza kuchnia przechodzi własny niebieski czas. Świetna robota, Christy. O, Ben wyglądał, jakby chciał się poddać. Nie ma mowy! Możesz jeść tylko różowe jedzenie, pamiętasz? Zblenduj dwieście gramów kruchych ciasteczek. Dodaj różowy barwnik spożywczy do trzydziestu mililitrów śmietany. Wsyp zblendowane ciasteczka. Dobrze wymieszaj. Uformuj kulki. Zamocz końcówkę drewnianego patyczka w różowej polewie. Wciśnij na patyczek uformowaną kulkę i zanurz całą kulkę w polewie. Gdy ciasteczko na patyku stwardnieje, narysuj na nim spiralę polewą. Obtocz je w różowej posypce i udekoruj patyczek kokardką. Czekam na moje różowe ciastko na patyku. Gotowe? Masz dokładkę. Ale jestem głodny. Kelner, proszę przynieść nam coś pysznego. Chwila, chwila, nie zapominajcie o wyzwaniu. Kelner, proszę przynieść jej coś niebieskiego, a jemu coś różowego. Ugotuj sto gramów makaronu w wodzie z barwnikiem spożywczym. Usmaż sto gramów kurczaka i sto gramów grzybów. I dodaj pięćdziesiąt mililitrów śmietany z barwnikiem. Dodaj sól i pieprz do smaku. Mieszaj, dopóki sos nie zgęstnieje. Wyłóż makaron na talerz. Wlej sos do środka i pokryj nim makaron.
Niebieski makaron i różowy ryż. Jaki kolorowy obiad! Wlej wodę z różowym barwnikiem spożywczym do stu gramów ryżu. Ugotuj ryż. Wyłóż ryż w formie okręgu. Usmaż pięćdziesiąt gramów papryki i pięćdziesiąt gramów krewetek. Dodaj sól i pieprz do smaku. Wlej kolorową śmietanę. Gotuj, dopóki nie zgęstnieje. I dodaj sos do ryżu. Smacznego! Jaki jasny, kolorowy smak! Różowy ryż jest całkiem dobry. Niebieski makaron wygląda bardziej jak wodorosty, ale jest zjadliwy. Myślę, że obiad poszedł nam świetnie. Ben, ty i twoje różowe policzki lepiej trzymajcie się z daleka od mojego talerza. O, sędziowanie w wyzwaniu jest tak męczące. O, wow, wasze napoje wyglądają super. No dalej, daj mi tylko łyka. Wlej mleko do malin. Wymieszaj wszystko w blenderze. Dodaj kulkę lodów. Ubij wszystko jeszcze raz. Podgrzej białą polewę. I dodaj różowy barwnik spożywczy. Udekoruj wewnętrzne ścianki szklanki, używając rękawa cukierniczego. Wymieszaj bitą śmietanę z różowym barwnikiem spożywczym. Wlej malinowego szejka do przyozdobionej szklanki. Ozdób go chmurką z bitej śmietany. Pokryj wierzch posypką i włóż słomki. Ten różowy szejk wygląda jak ze snów lalki Barbie. Jest pyszny! Ben nie chce się nim podzielić. Christy, mogę łyka twojego niebieskiego smoothie? Pokrój dwa banany i jabłko. Dodaj szklankę mleka i wrzuć wszystko do blendera. Dodaj niebieski barwnik spożywczy. Przyozdób smoothie jagodami. Ten niebieski smoothie jest zbyt pyszny, żeby się nim dzielić. Jessica, daj mi spokój. Ty możesz jeść wszystko, co chcesz. Uwielbiamy jedzenie z food trucków. Gdzie jest nasze jedzenie? Zobacz, Christy, przynoszą ci burgera. Jest w twoim ulubionym kolorze. Dodaj barwnik spożywczy do stu pięćdziesięciu gramów ciasta drożdżowego. Uformuj okrągłą bułeczkę. Posyp ją z góry ziarenkami sezamu. I wsadź do piekarnika na piętnaście minut w stu osiemdziesięciu stopniach. Dodaj sól i pieprz do zmielonego kurczaka. Dodaj barwnik spożywczy.
Uformuj i usmaż burgera z kurczaka. Dodaj dwie łyżeczki musztardy francuskiej i kropelkę barwnika spożywczego do majonezu. Zblenduj wszystko. Polej plaster sera wodą z barwnikiem. Zostaw na minutę. Wyciągnij ser i osusz go. Przekrój bułeczkę w pół. Posmaruj jedną połówkę niebieskim sosem. Połóż na to burgera i ser i przykryj drugą połówką bułki. Ten burger jest niebieski, ale jest pyszny. Burger musiał być zrobiony z niebieskiego ptaka. A tutaj mamy różowego hot doga dla Bena. Szybko, spróbuj go! Dodaj barwnik spożywczy do stu pięćdziesięciu gramów ciasta drożdżowego. Uwałkuj ciasto i zwiń je w wałek. Sklej końcówki. Ułóż na papierze do pieczenia i zakryj papierowym ręcznikiem. Zostaw ciasto, żeby wyrosło. Piecz je przez dziesięć do piętnastu minut w piekarniku w stu osiemdziesięciu stopniach. Dodaj różowy barwnik spożywczy do wrzątku. Ugotuj parówkę. Wymieszaj ketchup z majonezem. Dodaj barwnik spożywczy. I wlej sos do butelki po keczupie. Przekrój bułkę. Włóż do środka parówkę. Polej sosem. Mmm, nigdy nie jadłem takiego pastelowo-różowego hot doga. Nic nie jest w stanie zepsuć pysznej, soczystej parówki. Ale mamy powoli dosyć kolorowego jedzenia. Czy to wyzwanie może się wreszcie skończyć? Chyba coś tu poszło nie tak. To całe kolorowe jedzenie wchłania się w nasze ciała. O nie! Jesteśmy teraz różowi i niebiescy. Co powinniśmy zrobić? Jessica wie. Chodźcie, zjedzcie te ogromne chipsy w przeciwnych kolorach. Podziel dwieście gramów puree z ziemniaków na dwie części. Dodaj różowy i niebieski barwnik spożywczy. Dodaj sto gramów mąki do każdej części. Rozwałkuj dwa cienkie okręgi. Piecz je przez piętnaście do dwudziestu minut w stu sześćdziesięciu stopniach. Zostaw chipsy aż ostygną, pokryj je olejem roślinnym i odrobiną soli. Włóż chipsy do pojemnika. Przymocuj dwukolorową, wydrukowaną etykietkę i przyklej logo Pringlesów na wieczko.
Juhu! Udało się! Kolory już nic dla nas nie znaczą. Podobało Ci się nasze jednokolorowe wyzwanie? Daj nam znać w komentarzach poniżej, który kolor jedzenia chciałbyś jeść przez cały dzień. I nie zapomnij dać temu filmikowi lajka, subskrybować nasz kanał. Kliknij na ikonę dzwonka, żeby nie przegapić nowych wyzwań od Troom Troom.